Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że zechcieliście spędzić te kilkanaście minut z magazynem Młodych Mediów. Zobaczmy skrót tematów dzisiejszego wydania.
Szopki bożonarodzeniowe. szóstego stycznia święto Trzech Króli w czasie pandemii. Zwyczaje ludowe na Nowy Rok. Postanowienia noworoczne, kolędy i pastorałki. Zaczynamy.
Na początku chciałabym Państwu przybliżyć historię szopek. W roku trzysta trzydziestym naszej ery cesarzowa Helena wpadła na pomysł, aby w Betlejem w grocie wybudować żłóbek. Chciała tym upamiętnić narodziny Syna Bożego, Jezusa Chrystusa. W roku trzysta dziewięćdziesiątym siódmym przebudowano grotę na wzór stajenki, w której umieszczone zostały figury świętej rodziny, zwierząt i pastuszków. Szopka bardzo szybko stała się miejscową atrakcją. Pomysł spodobał się też w Rzymie, gdzie w Bazylice Matki Boskiej Większej ustawiono podobną szopkę. Swój udział w powstawaniu szopki bożonarodzeniowej ma również święty Franciszek z Asyżu, który zmienił kształt szopki i wprowadził doń żywe osoby i zwierzęta. W roku tysiąc dwieście dwudziestym trzecim przygotował niezwykłą inscenizację, która przedstawiała zdarzenia mające miejsce w noc przyjścia na świat Jezusa Chrystusa. Sam święty Franciszek odśpiewał radośnie Ewangelię. Od tego czasu zwyczaj budowania szopek bożonarodzeniowych przyjął się prawie w całej Europie.
Historia szopek przez wieki bardzo się zmieniała, zależała też silnie od regionów. Na przykład w Krakowie w drugiej połowie dziewiętnastego wieku wykształciły się cechy wyraźnie odróżniające szopki wykonywane od innych. Wpłynęły na to wzorce zabytkowych krakowskich budowli, głównie kościołów. Stylowa różnorodność krakowskich zabytków dostarczała twórcom bogatego źródła inspiracji. Wykształciła się szopka w formie smukłej budowli z dominującymi wieżami. Twórcami tej oryginalnej formy byli murarze i pracownicy budowlani z przedmieść Krakowa. Sezonowość ich zawodu sprzyja szukaniu dodatkowych źródeł zarobku w okresie jesienno-zimowym, kiedy prace murarskie nie są prowadzone. Dla Młodych Mediów Franek Kołoszko.
Tradycja wykonywania szopek krakowskich jest wciąż kultywowana, a zajmują się nimi całe rodziny, często z pokolenia na pokolenie. Pierwszy konkurs szopek krakowskich odbył się dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Obecnie organizatorem konkursu jest Muzeum Historyczne w Krakowie, które ma w swoich zbiorach największą na świecie kolekcję szopek krakowskich, kolekcjonowaną od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Szopka składa się z kilku pięter. Powinna też posiadać nieparzystą liczbę wieżyczek oraz obowiązkowo figurki świętej rodziny w centralnym jej punkcie. Dominujące kolory to czerwień, złoto i granat.
W tym miejscu warto także wspomnieć o najstarszej i największej ruchomej szopce w Polsce, którą można podziwiać przez cały rok w Wambierzycach w województwie dolnośląskim.
Pracę nad ruchomą szopką w Wambierzycach rozpoczął Longinus Wittig. Wspólnie przez dwadzieścia osiem lat w chwilach wolnych wraz z synami kontynuował dzieło, które obecnie jest jedną z największych atrakcji w tej miejscowości. Ruchoma szopka w Wambierzycach to bardzo rozbudowana i bogata w konstrukcja, przedstawiająca różne sceny z życia Jezusa, zamknięta w siedmiu gablotach. Najstarszy mechanizm zegarowy, wprawiający w ruch szopkę, ma sto siedemdziesiąt lat. Szopka posiada osiemset figurek, z których trzysta się porusza. Dla pana Longinusa mechanizm zegarowy nie miał żadnych tajemnic, a to za sprawą tego, że z zawodu był właśnie zegarmistrzem.
Na początek chcemy pogratulować mieszkańcom naszej gminy za udział w tegorocznym konkursie na najpiękniejszą szopkę bożonarodzeniową, które zostały zgłoszone do Centrum Kultury. Jury nagrodziło następujące prace. Trzecie miejsce zajęła szopka numer pięć. Drugie miejsce zajęła szopka numer trzy, a szopka numer dwa zajęła miejsce pierwsze. Nagrodę publiczności z dziewięćset osiemdziesięcioma siedmioma głosami zdobyła szopka numer trzy. Odwiedźmy teraz zdobywczynię nagrody publiczności.
Szopkę wykonaliśmy wspólnie z córki koleżanką z klasy drugiej. Był to pomysł właśnie koleżanki, która nas zaprosiła do zaprezentowania szopki. Szopka jest na podstawie drzewa sosnowego. To jest krążek wykonany właśnie, wysuszony, przygotowany po podstawę szopki. Dalsze elementy są wykonane podpórki z drzewa grabowego, dach natomiast jest z kory sosnowej. Drzewka wykonane są z igiełek sosny. Tu koleżanka z córeczką pracowały bardzo wytrwale. Ozdobiły właśnie korą, liściami. Są też drobne elementy grzybków wykonanych z pomarańczy. Figurki zostały wykonane, natomiast Święta Rodzina wykonana jest z butelek plastikowych. Natomiast figurki te drobniejsze, jak Józef, jak Jezus, Trzej Królowie i tu jest dalej osiołek, wykonany jest z gipsu.
Za pomocą foremek do gipsu postanowiliśmy odlać i wykonać. Spód. Tu dokleiliśmy jeszcze e, kawałki brzozowych krążków, bo nam się nie mieściły drzewa, które były wykonane już przez dziewczynki, a szkoda nam było je odstawić, więc w zamyśle była mniejsza szopka, ale wyszła nam większa, więc gwiazda jest wykonana z tekturki betlejemska. Wierzch został pomalowany właśnie farbą białą, jako otoczka śniegu, którego nigdy nie, nie ma już od dłuższego czasu.
Dziękujemy za materiał, to było naprawdę fascynujące. Teraz zatrzymajmy się na chwilę na szóstego stycznia, czyli Święcie Trzech Króli, które zamyka w kościele cykl świąteczny Bożego Narodzenia. Jest to jedno z pierwszych świąt ogłoszonych przez Kościół, a obchodzi się je na pamiątkę opisanego w Ewangelii Świętego Mateusza pokłonu złożonego przez trzech przybyszów ze wschodu. Biblia nie mówi nic o ich królewskości, to tradycja nazwała ich królami. Biblia nie podaje także ich imion. Pojawiły się one dopiero w średniowiecznych legendach od około ósmego wieku. Znamy ich jako Kaspra, Melchiora i Baltazara. Z uroczystością Objawienia Pańskiego wiąże się także zwyczaj święcenia kredy, kadzidła i wody. Obecnie w wielu miejscach w Polsce na pamiątkę tego wydarzenia odbywają się pochody Trzech Króli, z których mieszkańcy przebierają się za postaci z szopki.
Pochód Trzech Króli w Porębie jest inicjatywą obecnego proboszcza parafii księdza prałata Andrzeja Grzybowskiego. Mieszkańcy Poręby co roku licznie gromadzili się, pamiętając wydarzenie, które kiedy to trzech mędrców złożyło pokłon Dzieciątku Jezus. Wygląd orszaku co roku ewoluował, dodawane były coraz to nowe elementy, stając się coraz bardziej okazałym. Tradycja ta trwa w Porębie ponad siedem lat. W tym roku ze względu na pandemię i obostrzenia sanitarne uroczystość odbywa się w nieco mniejszym gronie wiernych. Jednak cieszymy się, że mimo przeszkód zewnętrznych udało się podtrzymać ten zwyczaj, który kultywowany jest także w innych miejscowościach na terenie naszego kraju. Z Poręby dla Młodych Mediów, Karol Sitek.
Jeżeli ktoś nie ma korony, to bardzo prosimy, żeby, żeby podszedł. To tutaj na ławeczce są korony różnokolorowe. Zakładamy. Dobrze, i zaczynamy nasz orszak Trzech Króli.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj
I nasz Jezus będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
W żłobie
Leży, któż powierzy, kolędować małemu Jezusowi, Chrystusowi, dzisiaj.
Dziękuję za relację i tym świętem zamykamy okres Narodzenia Pańskiego. No właśnie, nowy rok mamy zaledwie kilka dni. Zobaczmy, jakie zwyczaje świąteczne obowiązywały dawniej mieszkańców wsi.
Na wsi Nowy Rok, zgodnie z obyczajem, witało się bochenem chleba na stole, by przez cały rok go nie zabrakło. Pilnowano, żeby w ten dzień w domach panowała zgoda i radość. Nie mogło też zabraknąć niczego w kuchni. Wierzono bowiem, że zgodnie z przysłowiem jaki nowy rok, taki cały rok. Aby w nadchodzącym roku nie popaść w lenistwo, należało wstać wcześnie rano i umyć się w zimnej wodzie, co z kolei miało zapewnić urodę i zdrowie. W nowy rok składano sobie życzenia, a w niektórych rejonach Polski obsypywano się owsem, by zapewnić obfitość plonów. Dla Młodych Mediów Amelia Depta.
Zmiana kalendarza na nowy zawsze prowokuje do prób przewidzenia, jaki on będzie. Często przy tej okazji wytyczamy sobie jakieś szczytne cele. Zapytaliśmy naszych mieszkańców, czy poczynili jakieś postanowienia noworoczne.
Postanowienia to są, dużo jest tych postanowień. Przede wszystkim, żeby być zdrowym, żeby przeszła ta pandemia. No i co więcej, szczęścia, zdrowia i wszystko.
Nigdy postanowień właściwie nie robię sobie, żadnych. Od wielu lat nie robię. Żyję z dnia na dzień po prostu i łapię życie na gorąco.
Żeby było jak najwięcej ludzi zdrowych, żeby były święta pogodne, spokojne, a przede wszystkim zdrowe. I to życzę nie tylko dla mnie, dla mojej rodziny, ale dla wszystkich, dla wszystkich no, mieszkańców gminy Brańszczyk i okolic.
Ponieważ dbam o swoją kondycję, zaczynam od nowego roku jeździć na rowerze. Przy tym ograniczam wszelakiego typu słodycze i prowadzę gimnastykę. Takie to są moje noworoczne postanowienia. Korzystając z okazji, chciałam złożyć wszystkim mieszkańcom naszej gminy najserdeczniejsze życzenia szczęśliwego nowego roku, oby był lepszy jak ten, przynajmniej zdrowszy.
Żyć bliżej natury. Więcej ćwiczyć. Mam zamiar jeść mniej słodyczy.
W dzisiejszej dobie pandemii najważniejsze dla mnie będzie nie zachorować i być zdrowym.
Odkrycie nowych pasji i poświęcenie czasu, aby je realizować.
Pozyskać środki dla młodych mediów.
Jak to zwykle bywa, zdania są podzielone. Osobiście uważam, że plany, jakie sobie wytyczamy, powinny być przede wszystkim realne do spełnienia. Proszę teraz o materiał, z którego dowiemy się kilku ciekawostek na temat kolęd.
Nasz kraj jest unikatowy pod względem ilości kolęd i pastorałek. Źródła podają, że mamy ich w swoich zasobach ponad pięćset, ale zacznijmy od początku. Termin kolęda pochodzi od łacińskiego wyrazu kalendae, oznaczającego pierwszy dzień miesiąca. Początkowo kolęda była pieśnią, którą śpiewano przy odwiedzinach na początku roku kalendarzowego. Obejmowała formuły powitalne i pochwalne na cześć gospodarzy. Z biegiem lat charakter kolędy zmienił się, zaczął odnosić się do tematyki związanej z narodzinami Chrystusa. Najstarsza kolęda w języku polskim zaczynała się od słów: Bądź zdrów królu anielski, k nam na świat w ciele przyszły, Tyś zaisty Bóg skryty, w święte czyste ciało wlity. Tekst opublikowano w piętnastym wieku. Pięknie opisał istotę kolęd Henryk Witry w jednej z książek. Polskie kolędy należą do klejnotów pieśni ludowej i religijnej. Spotykamy wśród nich melodie taneczne w rytmie mazura, oberka, krakowiaka i poloneza. W tekstach zaś również i akcenty humorystyczne, satyryczne, a nawet społeczne. Dla wielu Polaków żyjących z dala od kraju kolędy były i nadal są wzruszającym symbolem polskości. Dla Młodych Mediów Nikola Rosińska.
Chociaż święto już za nami, czas śpiewania kolęd jeszcze trwa. Centrum Kultury zachęca do udziału w konkursie na najpiękniejsze wykonanie kolędy lub pastorałki. Konkurs zostanie przeprowadzony w dwóch kategoriach: śpiew indywidualny lub rodzinny. Wykonawcy solo będą oceniani w trzech kategoriach wiekowych: klasy zero trzy, cztery sześć oraz siedem osiem. Szczegóły na naszej stronie W W W. Na zakończenie żart znaleziony w sieci. Babcia pyta małego wnuka: Jasiu, jaka kolęda podoba ci się najbardziej? Jasiu po chwili namysłu odpowiada: ta o małej krówce. Babcia zdziwiona mówi, że nie ma żadnej kolendy o krówce. Jak to nie ma, mówi Jasio, a ta? Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu magazynu Młodych Mediów. Żegna się z Państwem Ala Cichowska.